Cześć, nazywam się Wojciech Lisicki. Na co dzień pracuję w Riwal, gdzie zajmujemy się dostarczaniem bezpiecznych rozwiązań do pracy na wysokości dla naszych klientów. Dziś pokażę Wam, jak Centralny Ośrodek Sportu w Spale wykorzystuje jedną z naszych maszyn do bezpiecznej i efektywnej obsługi swojego obiektu. Dzięki maszynie J L G X dwadzieścia trzy J nasz klient jest w stanie wykonywać swoje prace na obiekcie w sposób łatwy, szybszy, a przede wszystkim bezpieczny. Jest to możliwe dlatego, że ta maszyna jest w stanie wjechać w każde miejsce na terenie ośrodka, przemieszczać się nawet w tak trudnych warunkach jak ten piasek wewnątrz budynku naszej hali plażowej. Jest w stanie też pomieścić dwóch pracowników i pracować bardzo wydajnie. Nazwa kategorii Spider nie wzięła się znikąd. Spójrzcie proszę na te cztery nogi, które nazwane są profesjonalnie stabilizatorami. Są to cztery podpory, które pomagają rozłożyć maszynę i przygotować ją do pracy. Stworzone są po to, by zniwelować nierówności terenu. Nierówności terenu aż do piętnastu procent będą tutaj zniwelowane i maszyna będzie mogła bezpiecznie podnieść się do góry. Nie jest to możliwe w tradycyjnym typie sprzętu J L G, który ma standardowo cztery koła. Kompaktowe wymiary J L G serii X to w tym przypadku metr szerokości oraz dwa metry wysokości maszyny po złożeniu i zdjęciu kosza operatora. Dzięki temu maszyna może przejeżdżać przez małe drzwi techniczne, korytarze, jest krótka, zwrotna i jest w stanie wjechać w miejsce pracy. W swojej ofercie J L G w maszynach serii X oferuje do wyboru trzy typy napędu. Standardowe zasilanie silnikami spalinowymi, benzynowy bądź diesel połączony z napędem elektrycznym poprzez przewód zasilający lub ten, który widzimy dzisiaj tutaj ze mną, opcjonalnie w pełni litowo-jonowy napęd. Zaletą użycia baterii litowo-jonowej jest fakt, że jest ona w pełni elektryczna, ładuje się poniżej dwóch godzin do pełnego cyklu naładowania. Jej efektywność starcza na dużo więcej niż tradycyjnie dostępne do tej pory baterie, e, oraz żywotność, jak i fakt, że nie wymaga specjalnego miejsca do ładowania. Ta maszyna ładowana jest z gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Porównując typ sprzętu, e, Spider do standardowych maszyn w naszej ofercie, do tej maszyny moglibyśmy porównać tylko maszynę J L G E sześćset, która jest równie duża, jeżeli chodzi o parametry wysokości roboczej, bo jest to maszyna dwudziestometrowa. Jednak jeśli postawimy tę maszynę obok siebie, porównanie traci sens, dlatego że tutaj mamy maszynę, która waży trzy tony, nie osiem. Ma podpory, potrafi wyrównać poziom, ma gąsienicę do pracy wewnątrz i na zewnątrz budynku. Tych cech i zalet nie będzie miała maszyna E sześćset, którą polecałbym do innych zastosowań niż obsługa tak dużego obiektu.
Jeżeli Twój biznes wymaga pracy na wysokości i potrzebujesz w tym zakresie wsparcia, wejdź na riwal kropka com, zadzwoń do nas i zapytaj o dobór najlepszej maszyny na rynku.